Ten chleb na twoim blacie kuchennym wygląda idealnie. Złocista skórka, miękki środek, gotowy na poranną kanapkę. Ale to, co tak naprawdę kryje się w tym bochenku, może powoli niszczyć twoje zdrowie, a ty nawet o tym nie wiesz. Przez ostatnie kilka miesięcy przekopywałem się przez polskie raporty bezpieczeństwa żywności, dane z kontroli I H A R S i listy składników dziesiątek najpopularniejszych produktów chlebowych sprzedawanych w polskich sklepach spożywczych. To, co znalazłem, sprawiło, że przemyślałem wszystko, co wiedziałem o polskim chlebie. Dla osób z cukrzycą niektóre z tych chlebów podnoszą poziom cukru we krwi szybciej niż czysty cukier stołowy. U dzieci ukryte dodatki mogą powodować problemy z koncentracją i nadpobudliwość. U seniorów przyjmujących leki na serce niektóre sztuczne składniki zaburzają działanie tych leków w organizmie. W tym filmie odliczam siedem rodzajów chleba, których musisz unikać za wszelką cenę, nawet jeśli wyglądają zdrowo na półce. Zostań do końca, bo zdradzę Ci też dwie opcje chleba, które naprawdę zasługują na miejsce w Twojej kuchni. Na siódmym miejscu naszej listy znajduje się Pano chleb pszenny, pięćset gramów, sprzedawany wyłącznie w Biedronce za dwa złote osiemdziesiąt dziewięć groszy. To klasyczny biały chleb z rafinowanej mąki pszennej i jeden z najczęściej kupowanych chlebów w Polsce, właśnie ze względu na tę niską cenę. Oto czego Pano nie chce, żebyś wiedział. Kiedy przetwarzają białą mąkę do tego bochenka za dwa złote osiemdziesiąt dziewięć groszy, usuwają otręby i zarodek z ziarna pszenicy. To są części zawierające błonnik, witaminy i minerały. To, co zostaje, to w zasadzie czysta skrobia prawie bez wartości odżywczych. Naukowcy zmierzyli indeks glikemiczny białego chleba, takiego jak Pano chleb pszenny, i odkryli coś alarmującego. Osiąga wyższy wynik niż wiele batonów czekoladowych. To oznacza, że kiedy jesz kromkę Pano chleb pszenny pięćset gramów z Biedronki, poziom cukru we krwi wystrzeliwuje niemal natychmiast. Weź kromkę Pano chleb pszenny z torebki z Biedronki i ściśnij ją w dłoni. Zauważ, jak kompresuje się w gęstą kulkę jak plastelina. Prawdziwy chleb z pełnego ziarna zachowuje swoją strukturę. Pano chleb pszenny zamienia się w pastę, ponieważ błonnik, który normalnie nadawałby mu strukturę, został usunięty. Zostaw ten bochenek Pano za dwa złote osiemdziesiąt dziewięć groszy na blacie na tydzień, a ledwo się zmieni. Pleśń nie chce na nim rosnąć. To powinno ci coś powiedzieć o tym, co wkładasz do swojego ciała. Dla diabetyków i osób z insulinoopornością Pano chleb pszenny pięćset gramów za dwa złote osiemdziesiąt dziewięć groszy z Biedronki to metaboliczny koszmar. Każda kromka wywołuje skok cukru we krwi, po którym następuje spadek, który sprawia, że znowu jesteś głodny w ciągu godziny. Dla dzieci jedzących kanapki z Pano chleb pszenny w szkole ten spadek następuje dokładnie wtedy, gdy muszą się skupić na popołudniowych lekcjach. Dla każdego, kto stara się utrzymać zdrową wagę, ten biały chleb Pano dostarcza pustych kalorii, które nic nie robią, żeby zaspokoić głód.
Polscy dietetycy ostrzegają przed pano chleb pszenny od lat, ale wciąż dominuje na półkach Biedronki, bo kosztuje tylko dwa złote osiemdziesiąt dziewięć groszy i ma długi termin przydatności. Pomiń pano chleb pszenny pięćset gramów w Biedronce i idź dalej przez alejkę z pieczywem, bo to, co nadchodzi, jest jeszcze gorsze. Numer sześć to Schulstad chleb tostowy, pszenny trzysta siedemdziesiąt pięć gramów, sprzedawany w Biedronce, Lidlu, Carrefour i Auchan za pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Ten chleb jest napakowany chemicznymi dodatkami i konserwantami, które nie mają miejsca w prawdziwym jedzeniu. Pozwól, że rozłożę na czynniki pierwsze dokładnie to, co zawiera Schulstad chleb tostowy pszenny trzysta siedemdziesiąt pięć gramów. Idź do dowolnej Biedronki lub Lidla i weź to żółte opakowanie w cenie pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Odwróć je i sprawdź składniki. Znajdziesz dioktan sodu E dwieście sześćdziesiąt dwa, kwas sorbowy E dwieście, sztuczny aromat i etanol. Tak, etanol w twoim chlebie. Zawartość soli wynosi jeden przecinek jeden grama na sto gramów. Zjedz tylko cztery kromki Schulstad, chleb tostowy, pszenny, a skonsumowałeś prawie połowę zalecanej przez W H O dziennej dawki sodu samym chlebem. Schulstad należy do szwedzkiej firmy Lantmännen Unibake, jednego z największych przemysłowych producentów chleba w Europie. Polegają na tych dodatkach z konkretnych powodów. Polepszacze ciasta sprawiają, że chleb rośnie szybciej, więc ich fabryki mogą wyprodukować więcej bochenków na godzinę. Konserwanty przedłużają termin przydatności, więc sklepy mogą trzymać Schulstad chleb tostowy na półkach przez tygodnie zamiast dni. Emulgatory tworzą tę sztucznie miękką teksturę, która pozostaje spójna od pierwszej do ostatniej kromki. Żaden z tych składników nie był częścią chleba przez tysiące lat polskiej tradycji piekarniczej. Wciśnij palec w kromkę Schulstad chleb tostowy pszenny trzysta siedemdziesiąt pięć gramów z Lidla za pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Zobacz, jak idealnie sprężynuje za każdym razem z tą gumowatą elastycznością. Prawdziwy chleb tego nie robi. Prawdziwy chleb ma nieregularną teksturę z dziurkami powietrznymi różnych rozmiarów. Ta jednolita sprężystość w Schulstad pochodzi z chemicznej manipulacji strukturą ciasta. Dla osób z wrażliwym układem trawiennym dodatki w Schulstad chleb tostowy pszenny trzysta siedemdziesiąt pięć gramów mogą wywoływać stany zapalne i dyskomfort jelitowy. Dla dzieci, których ciała wciąż się rozwijają, regularna ekspozycja na sztuczne składniki w tym chlebie Schulstad za pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy obciąża dodatkowo ich systemy detoksykacyjne. Dla kobiet w ciąży starających się jeść czysto, Schulstad chleb tostowy pszenny jest przeciwieństwem tego, co zalecają dietetycy.
Schulstad wie, że konsumenci stają się coraz bardziej świadomi, dlatego umieszczają określenia takie jak naturalny na opakowaniach, które wciąż zawierają syntetyczne składniki. Naturalny nie ma żadnej definicji prawnej w Polsce, więc nic nie znaczy. To było złe, ale numer pięć to miejsce, gdzie sprawy stają się naprawdę niepokojące. Na piątym miejscu mamy Schulstad chleb tostowy, pełnoziarnisty, dwieście siedemdziesiąt pięć gramów, sprzedawany w Biedronce, Lidlu i Carrefourze za sześć złotych dwadzieścia dziewięć groszy. To standardowy chleb tostowy ze sklepu reklamowany jako zdrowa, pełnoziarnista opcja. Opakowanie podkreśla pełne ziarna brązową kolorystyką i obrazami pszenicy. Rodzice widzą pełnoziarnisty i czują się dobrze, karmiąc tym swoje dzieci. Ale testy konsumenckie ujawniły, że Schulstad chleb tostowy pełnoziarnisty dwieście siedemdziesiąt pięć gramów faktycznie zawiera więcej rafinowanej mąki niż mąki pełnoziarnistej. Sprawdź listę składników na tym opakowaniu za sześć złotych dwadzieścia dziewięć groszy z Carrefoura. Rafinowana mąka pszenna znajduje się przed mąką pełnoziarnistą na liście. W Polsce składniki muszą być wymienione w kolejności według ilości. To oznacza, że ten rzekomo pełnoziarnisty chleb Schulstad to głównie rafinowana mąka z dodatkiem pełnego ziarna dla celów marketingowych. Weź kromkę Schulstad chleb tostowy, pełnoziarnisty, dwieście siedemdziesiąt pięć gramów z Biedronki za sześć złotych dwadzieścia dziewięć groszy i spróbuj ją rozerwać. Zauważ, jak rozciąga się przed rozerwaniem, prawie jak tkanina. Prawdziwy chleb łamie się czysto, ponieważ nici glutenu tworzą się naturalnie podczas powolnej fermentacji. Schulstad chleb tostowy pełnoziarnisty używa metod szybkiego wyrastania i chemicznych zmiękczaczy, które tworzą tę dziwną elastyczność. Opiecz kromkę i patrz, jak szybko przechodzi z miękkiego do spalonego, prawie bez złocistego etapu pomiędzy. Cukry i dodatki w Schulstad karmelizują w niższych temperaturach niż naturalne cukry w prawdziwym chlebie. Dla rodzin polegających na Schulstad chleb tostowy, pełnoziarnisty, dwieście siedemdziesiąt pięć gramów z Lidla za sześć złotych dwadzieścia dziewięć groszy przy codziennych kanapkach sama zawartość sodu jest niepokojąca. Jedna kromka zawiera ponad sto pięćdziesiąt miligramów sodu, a większość kanapek używa dwóch kromek. Dodaj wędlinę i ser, a pojedyncza kanapka ze Schulstad może dostarczyć jedną czwartą zalecanej dziennej dawki sodu dla dziecka. Dla osób z wysokim ciśnieniem krwi ten ukryty sód w Schulstad chleb tostowy, pełnoziarnisty znacznie utrudnia kontrolowanie ciśnienia. Dla każdego, kto pilnuje spożycia cukru, dodane słodziki w tym chlebie Schulstad za sześć złotych dwadzieścia dziewięć groszy szybko się sumują, gdy jesz go codziennie.
Etykieta zdrowy na Schulstad chleb tostowy, pełnoziarnisty dwieście siedemdziesiąt pięć gramów nic nie znaczy, gdy liczby na panelu wartości odżywczych opowiadają inną historię. Numer cztery na naszej liście to Incola chleb bezglutenowy, jasny dwieście gramów, sprzedawany w Biedronce, Carrefourze i aptekach za osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. To wysoko przetworzony chleb bezglutenowy, zrobiony głównie ze skrobi i stabilizatorów. Chcę tu być jasny. Osoby z celiakią lub prawdziwą nietolerancją glutenu potrzebują opcji bezglutenowych. Problem polega na tym, że Incola zamieniła etykietę bezglutenowy w żyłę złota marketingowego, dostarczając przy tym okropne odżywianie. Sprawdź składniki Incola chleb bezglutenowy, jasny dwieście gramów z Biedronki za osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Znajdziesz skrobię tapiokową, skrobię ziemniaczaną, skrobię kukurydzianą i skrobię ryżową dominujące na liście. Te rafinowane skrobie mają jeszcze wyższe indeksy glikemiczne niż zwykła mąka pszenna. Aby zrekompensować brak struktury glutenowej, Incola dodaje gumę ksantanową E czterysta piętnaście, hydroksypropylometylocelulozę E czterysta sześćdziesiąt cztery i różne stabilizatory, których większość ludzi nie potrafi wymówić. Tekstura Incola chleb bezglutenowy, jasny dwieście gramów z Carrefoura za osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy ujawnia prawdę. Kruszy się w piaszczyste cząsteczki, gdy próbujesz rozsmarować masło. Inne kromki mają gumowatą, lepką jakość, która przykleja się do podniebienia. Żadna z tych tekstur nie przypomina prawdziwego chleba, ponieważ Incola chleb bezglutenowy to w zasadzie sprasowany proszek skrobiowy, trzymany razem przemysłowymi środkami wiążącymi. Dla osób bez celiakii, które kupują Incola chleb bezglutenowy, jasny dwieście gramów z Biedronki za osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, myśląc, że jest zdrowszy, płacisz premium za gorsze odżywianie w porównaniu do około dwóch złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za prawdziwy chleb żytni w tym samym sklepie. Dla diabetyków, którzy przeszli na Incola, zakładając, że pomoże w kontroli cukru we krwi, te skrobiowe bomby często pogarszają problem. Dla dzieci, których rodzice kupują Incola bez medycznego powodu, niedobory składników odżywczych wynikające z polegania na tym produkcie za osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy mogą wpływać na wzrost i rozwój. Niektóre marki bezglutenowe produkują doskonałe produkty używając mąk pełnoziarnistych z quinoi, gryki, prosa i innych naturalnie bezglutenowych zbóż. Schär chleb wieloziarnisty bezglutenowy, dostępny w Carrefourze i Auchan za około piętnaście złotych, warto szukać. Ale Incola chleb bezglutenowy, jasny dwieście gramów za osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, wypełniona rafinowanymi skrobiami i stabilizatorami, należy do listy do unikania. Jesteśmy w połowie i numer trzy wchodzi na terytorium, które Cię zaskoczy. Numer trzy to Grano mieszanka do wypieku chleba, pięćset gramów sprzedawana wyłącznie w Lidlu za cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
To gotowa mieszanka do pieczenia chleba, która przemawia do ludzi, którzy chcą świeżo wypieczonego chleba w domu, bez wysiłku robienia go od podstaw. Grano mieszanka pięćset gramów z Lidla za cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy obiecuje, wystarczy dodać wodę i upiec. Opakowanie pokazuje rustykalny bochenek i podkreśla domową jakość. Brzmi idealnie, dopóki nie spojrzysz głębiej. Niezależne testy znalazły alarmujące poziomy mykotoksyn w produktach zbożowych, w tym w mieszankach chlebowych takich jak Grano. Badania Instytutu Biotechnologii w Warszawie potwierdziły obecność ochratoksyny A i trichotecenów w polskich zbożach, mące i chlebie. Testy Uniwersytetu Lubelskiego wykazały, że mąka żytnia zawiera czterysta dwadzieścia dwa mikrogramy deoksyniwalenolu na kilogram. Mykotoksyny to toksyczne związki produkowane przez niektóre pleśnie, które mogą zanieczyszczać ziarno podczas przechowywania. Przewlekła ekspozycja na mykotoksyny została powiązana z uszkodzeniem układu odpornościowego, problemami z wątrobą i innymi poważnymi problemami zdrowotnymi. Grano mieszanka pięćset gramów z Lidla za cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy zawiera również kwas askorbinowy E trzysta, syrop glukozowo-fruktozowy i wstępnie dodane konserwanty, które nie pojawiają się na etykietach Twojego domowego chleba. Zboża używane w produktach Grano pochodzą z wielkoskalowego przemysłowego rolnictwa, gdzie chemiczne zabiegi są standardową praktyką. Kiedy pieczesz chleb od podstaw używając wysokiej jakości mąki, masz kontrolę nad swoimi składnikami. Kiedy używasz Grano mieszanka z Lidla, ufasz, że producent pozyskał czyste składniki. Otwórz Grano mieszanka pięćset gramów z Lidla za cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i powąchaj. Często jest delikatny chemiczny podton pod zapachem mąki. Prawdziwa mąka ma ziemisty, pszenny aromat. Grano mieszanka pachnie przetworzone, ponieważ zawiera dodane aromaty zaprojektowane, by symulować zapach świeżego chleba po upieczeniu. Dla rodzin, które pieką razem w weekendy, przejście z Grano mieszanka za cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy na prawdziwą mąkę żytnią typ siedemset dwadzieścia od młyna Jaczkowice sprzedawaną w Biedronce za trzy złote czterdzieści dziewięć groszy za kilogram daje Ci kontrolę nad tym, co trafia do Twojego chleba. Dla osób z osłabionym układem odpornościowym unikanie potencjalnej ekspozycji na mykotoksyny z Grano jest warte dodatkowego wysiłku prawdziwego pieczenia. Etykieta domowy na Twoim gotowym bochenku z Grano nie oznacza czysty, jeśli składniki były zanieczyszczone, zanim dotarły do Twojej kuchni. Numer dwa na naszej liście to Schulstad chleb tostowy, wieloziarnisty z nasionami trzysta gramów sprzedawany w Biedronce, Lidlu i Carrefourze za siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy. Ten chleb zawiera duże ilości soli i nasyconych olejów, reklamując się jednocześnie jako premium zdrowa opcja.
Schulstad chleb tostowy, wieloziarnisty z nasionami, trzysta gramów z Biedronki za siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy, podkreśla pełne ziarna na opakowaniu. Widzisz nasiona słonecznika, pestki dyni i słowo wieloziarnisty. Brązowe opakowanie sugeruje naturalność i zdrowie. Ale Schulstad wie, że konsumenci sprawdzają pełne ziarna i błonnik, często ignorując zawartość sodu i tłuszczu. Schulstad chleb tostowy, wieloziarnisty z nasionami, trzysta gramów z Biedronki za siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy, zawiera ponad dwieście miligramów sodu na kromkę. Używa oleju palmowego, jednego z najbardziej kontrowersyjnych składników w przemyśle spożywczym, ze względu zarówno na kwestie zdrowotne, jak i środowiskowe. Cztery kromki Schulstad wieloziarnisty dostarczają około dwóch gramów soli, to czterdzieści procent dziennego maksimum W H O samym chlebem. Polskie badania pokazują, że średnie spożycie soli wynosi dwanaście gramów dziennie, ponad dwukrotnie więcej niż zalecenia W H O. Schulstad chleb tostowy wieloziarnisty został zidentyfikowany jako główne ukryte źródło soli. Przejedź palcem po kromce Schulstad wieloziarnisty z Lidla za siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy i możesz zauważyć lekki oleisty osad od oleju palmowego. Sprawdź etykietę wartości odżywczych. Schulstad chleb wieloziarnisty, rzekomo zdrowy chleb pełnoziarnisty, zawiera więcej sodu na porcję niż mała paczka chipsów Lay's. Dla osób kontrolujących chorobę serca lub nadciśnienie, ten ukryty sód w Schulstad chleb tostowy, wieloziarnisty z Carrefoura za siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy sabotuje ich wysiłki dietetyczne. Dla każdego, kto stara się redukować stany zapalne, olej palmowy w Schulstad działa przeciwko temu celowi. Dla dzieci rozwijających preferencje smakowe, Schulstad wieloziarnisty, napakowany solą i tłuszczem, trenuje ich podniebienia, by oczekiwać i pożądać tych smaków we wszystkich posiłkach. Etykieta zdrowy na Schulstad chleb tostowy, wieloziarnisty z nasionami, trzysta gramów za siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy, nic nie znaczy, gdy liczby na panelu wartości odżywczych opowiadają inną historię. A teraz dochodzimy do numeru jeden, absolutnie najgorszego winowajcy na tej liście. W miejscu jest Biedronka marka własna chleb razowy, krojony czterysta gramów za dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ten chleb ma niejasne składniki i zwodnicze etykietowanie, które systematycznie wprowadza konsumentów w błąd. I H A R S, Inspekcja Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych, konsekwentnie stwierdza, że od dwudziestu ośmiu do czterdziestu procent produktów chlebowych nie spełnia wymogów etykietowania. Biedronka chleb razowy, krojony czterysta gramów za dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, jest doskonałym przykładem tego problemu.
Ten chleb jest oznaczony jako razowy, ale mąka pełnoziarnista nie jest faktycznie dominującym składnikiem. Sprawdź składniki Biedronka. Chleb razowy krojony czterysta gramów za dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Rafinowana mąka pszenna znajduje się przed mąką pełnoziarnistą na liście. Ciemny kolor, który sprawia, że ten chleb wygląda zdrowo i pełnoziarnisto, pochodzi z karmelu lub barwnika karmelowego, nie z prawdziwej mąki pełnoziarnistej. Biedronka używa marketingowych określeń, takich jak razowy na chlebie, zawierającym emulgatory, konserwanty i sztuczne barwniki, których tradycyjne przepisy na chleb razowy nigdy nie zawierały. Weź Biedronka chleb razowy, krojony czterysta gramów za dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a waga często wydaje się nieprawidłowa. Jest za lekki i puszysty, sugerując, że to głównie powietrze i dodatki, a nie gęste, pożywne, pełne ziarno. Kolor jest nienaturalnie jednolity przez każdą kromkę. Prawdziwy chleb pełnoziarnisty ma zróżnicowanie w kolorze i teksturze. Biedronka chleb razowy ma sztuczną konsystencję, która pochodzi z przemysłowego przetwarzania. Dla każdego, komu zależy na zdrowiu, to zwodnicze etykietowanie na Biedronka chleb razowy krojony czterysta gramów za dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy to automatyczna dyskwalifikacja. Dla rodziców karmiących rosnące dzieci tajemnicze składniki zamaskowane barwnikiem karmelowym są nie do zaakceptowania. Dla seniorów, których ciała przetwarzają toksyny mniej wydajnie, ryzykowanie na chlebie, który udaje pełnoziarnisty, nie jest warte oszczędności dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zatrzymaj się i przejrzyj swoją kuchnię teraz. Jeśli masz Biedronka chleb razowy krojony z etykietami obiecującymi razowy, ale wymieniającymi rafinowaną mąkę na pierwszym miejscu, zastanów się, czy należy do twojego domu. Ale nie trać nadziei, bo dobry chleb wciąż istnieje w Polsce i zaraz pokażę Ci dokładnie, co kupić i gdzie to znaleźć. Twoją pierwszą godną zaufania opcją jest Oskroba chleb żytni razowy na zakwasie pięćset gramów sprzedawany w Biedronce za cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i w Auchan za pięć złotych dwadzieścia dziewięć groszy. Dostępny również w dwustu siedemdziesięciu sklepach franczyzowych Oskroba na terenie Mazowsza. Oskroba to rodzinna firma działająca od lat trzydziestych dwudziestego wieku. Produkują ten chleb z zaledwie czterech składników. Mąka żytnia czterdzieści pięć i pół procent, zakwas żytni trzydzieści sześć procent, woda i sól. Nic więcej. Żadnych numerów E, żadnych konserwantów, żadnych sztucznych dodatków. Porównaj to ze Schulstad chleb tostowy za pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy z Lidla z dwunastoma dodatkami. Oskroba za cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy jest faktycznie tańsza i nieskończenie zdrowsza.
Fermentacja na zakwasie w oskroba chleb żytni razowy obniża indeks glikemiczny chleba. Naturalne kwasy produkowane podczas fermentacji spowalniają tempo, w jakim twoje ciało przekształca skrobię w cukier. Dla diabetyków zakwas oskroba oznacza łagodniejszy wpływ na poziom cukru we krwi w porównaniu ze Schulstad czy Pano. Dla wszystkich innych oznacza to utrzymywaną energię zamiast cykli skoków i spadków. Spójrz na oskroba chleb żytni razowy na zakwasie pięćset gramów z Biedronki za cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Miąższ ma nieregularne dziurki różnych rozmiarów. Skórka jest solidna i naturalnie pęka. Aromat jest złożony z lekką kwaskowatością od fermentacji. Zostaw oskroba na blacie, a w końcu zestarzeje się i zarośnie pleśnią. Dokładnie tak powinien się zachowywać chleb, bo to oznacza, że chleb jest faktycznie jedzeniem, które żywe organizmy rozpoznają jako jadalne. W przeciwieństwie do Schulstad, który leży niezmieniony przez tygodnie. Dla zdrowia trawiennego proces fermentacji w chlebie oskroba rozkłada niektóre związki, które powodują wzdęcia u wrażliwych osób. Dla wchłaniania składników odżywczych fermentacja zwiększa biodostępność minerałów w ziarnie. Dla ogólnego zdrowia wybór oskroba chleb żytni razowy za cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy z Biedronki oznacza unikanie całego chemicznego koktajlu w produktach przemysłowych. Twoją drugą godną zaufania opcją jest Putka chleb czystoziarnisty Whole and Pure, czterysta gramów dostępny w sto dziesięciu sklepach piekarniczych, Putka w Warszawie, Łodzi i Krakowie za siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zamów online na putka kropka p l z dostawą do domu. Putka to polska sieć piekarni działająca od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, ponad sto lat tradycji piekarniczej. Ich chleb czystoziarnisty Whole and Pure czterysta gramów ma przetestowany indeks glikemiczny zaledwie dwadzieścia jeden przecinek trzy. To wyjątkowe dla kontroli poziomu cukru we krwi. Większość chlebów osiąga od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu na indeksie glikemicznym. Putka chleb czystoziarnisty z wynikiem dwadzieścia jeden przecinek trzy jest w zupełnie innej kategorii. Putka oferuje również chleb ProBody trzysta pięćdziesiąt gramów za sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy z indeksem glikemicznym trzydzieści trzy i chleb pełnoziarnisty czterysta gramów za pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy z indeksem glikemicznym trzydzieści osiem i trzy dziesiąte. To są prawdziwe liczby zweryfikowane przez testy laboratoryjne, nie twierdzenia marketingowe, jakie widzisz na opakowaniach Schulstad wieloziarnisty. Kluczowa różnica polega na tym, że Putka utrzymuje krótkie i rozpoznawalne listy składników. Mąka pełnoziarnista, woda, sól, zakwas, może jakieś nasiona. Nic, do czego potrzebujesz dyplomu z chemii. Porównaj to ze Schulstad chleb wieloziarnisty za siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy z jego długą listą dodatków, w tym olejem palmowym i nadmiernym sodem. Putka chleb czystoziarnisty za siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kosztuje tylko pięćdziesiąt groszy więcej, ale dostarcza faktyczne odżywianie zamiast przetworzonej skrobi i chemikaliów. Jeśli chcesz absolutnie najlepszego chleba w Polsce, odwiedź Cała w Mące na ulicy Krasińskiego osiemnaście C w warszawskim Żoliborzu. Ich chleb zaczyna się od dwunastu złotych i jest słynny w całej Polsce z dwudziestogodzinnego procesu fermentacji. Ta mała rzemieślnicza piekarnia produkuje to, co wielu uważa za najlepszy zakwas w kraju. Jeśli jesteś w Krakowie, odwiedź Breaking Bread na ulicy Marka Stachowskiego cztery. Ich chleb zaczyna się od czternastu złotych i zdobyli prestiżową nagrodę Orły Piekarnictwa. We Wrocławiu piekarnia na placu Bema pod adresem Plac Bema cztery ma codzienne kolejki po ich legendarny chleb rycerski zaczynający się od piętnastu złotych. W Poznaniu czarny chleb na ulicy Dąbrowskiego dwadzieścia pięć, a używa ekologicznej mąki i jest całkowicie bez drożdży, z chlebem zaczynającym się od trzynastu złotych. Tak, Cała w Mące za dwanaście złotych i Breaking Bread za czternaście złotych kosztują więcej niż Schulstad chleb tostowy za pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy z Lidla. Ale płacisz za faktyczne odżywianie zamiast przetworzonej skrobi i chemikaliów. Pilnujesz budżetu? Biedronka sprzedaje chleb sto procent żytni, czterysta gramów za zaledwie dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Sprawdź składniki. Mąka żytnia, woda, sól. Trzy składniki. To wszystko. To niezwykła wartość za czysty chleb, dostępny w każdej lokalizacji Biedronki w Polsce. Ten chleb za dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy bije Schulstad chleb tostowy za pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy i Schulstad wieloziarnisty za siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy w każdym pomiarze odżywczym. Polski rynek chleba jest wart jedenaście i trzy dziesiąte miliarda złotych i szybko się zmienia. Dyskonty kontrolują czterdzieści trzy procent sprzedaży, ale jakościowe opcje jak Oskroba, Putka i Biedronka, chleb sto procent żytni istnieją, jeśli wiesz dokładnie, czego szukać. Twoje zdrowie jest warte dodatkowego wysiłku. Kup Oskroba chleb żytni razowy na zakwasie pięćset gramów za cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy z Biedronki zamiast Schulstad, chleb tostowy pszenny trzysta siedemdziesiąt pięć gramów za pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Kup Putka chleb czystoziarnisty czterysta gramów za siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy zamiast Schulstad wieloziarnisty trzysta gramów za siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy. Odwiedź Cała w Mące w Warszawie lub Breaking Bread w Krakowie. Albo po prostu weź Biedronka chleb sto procent żytni czterysta gramów za dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy z trzema składnikami zamiast przemysłowego chleba z trzydziestoma. Wybór należy do Ciebie. Wybierz prawdziwy chleb.